Jakie pomysły, Rafał?
No nie wiem. Jest ładna pogoda. Lód nieznana grubość.
Nie przesadzasz mi, piskasz stopy. <laughs>
Przemo będzie robił.
Jaki ty pomysł w ogóle wymyśliłeś? Co ty w ogóle chcesz ode mnie, nie?
Ja nic nie wymyślałem, Przemo. Robisz co chcesz. Powiedz, co będziesz robił. Powiedz do kamery.
Ja nie wiem sam, stary, gdybym ja wiedział, to bym się przynajmniej nie bał.
Przemo. Ja ci powiem tak.
Albo i na odwrót. Słuchaj.
Przemo, powiedz, co będziesz robił teraz.
Dobra, nie, ej.
Powiedz widzom.
Słuchaj, trochę wiesz, trochę inżynierii tutaj. Jeżeli tam nie było problemu, to <laughs> jak tutaj może być problem?
Wiesz co, ja bym na twoim miejscu wrzucił coś ciężkiego, tylko zobaczyć, czy się wije, nie? Jakiś kamień i tak będzie, wiesz, lód, nie? Bo tu nigdy nie wiadomo czemu. <laughs>
Ty, bo jakoś muszę mieć na powrót, żeby nie było. Słuchaj, ma być, słuchaj.
O. Jak się czujesz? Rozgrzany?
Tak, tam chcę wypłynąć.
Powiedz, co będziesz robił. Dobra, a tu skakujesz, tak?
Tak normalnie, nie?
Dobra. Przemo zdaje?
Jak normalnie. Dawaj. Pieslak.
Przemo będzie zdawał egzamin na morsa. Na razie z mini morsem, teraz będzie morsem.
O, co?
<laughs> Dobre.
Ale jazda, ale jazda, <laughs> ale jazda.
Dobre. Nogi całe.
Stary. O!
<laughs> Piąteczka. Pięknie, jesteś morsem. <laughs> Tak się to robi w Norwegii.
O, uwielbiam. Uwielbiam, nie?
Mówiłem ci. Ale idealnie. Weź sobie teraz, wejdź na 2 minutki. Zobaczcie, jaką dziurę zrobił. To jest świr.